Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i dzisiaj pogadamy sobie o um, poszukiwaniu szczęścia. Takie dwie frazy fajne, bardzo zbliżone do siebie, e, myślę, że ładnie się komponują i mogą dać Ci fajnego kopniaka. Pierwszą jest: większość ludzi szuka swojego szczęścia poza sobą. To fundamentalny błąd. Szczęście jest tym, czym jesteś i przychodzi od tego, jak myślisz. Tak. W szybkim tłumaczeniu, że tak nazwę. Um, a druga fraza brzmi: twój mózg znajduje szczęście w uczeniu się umiejętności, w masterowaniu, w zdobywaniu mistrzostwa w danej umiejętności. Może tak to przetłumaczymy. Hmm. Tak było, kiedy byłeś mały, kiedy byłaś mała, więc nie przestawaj zdobywać najlepszych umiejętności, może tak to nazwijmy, e, życiowych, kiedy dorosłeś. Jeśli jak byłeś mały i cieszyłeś się z tego, że czegoś się nauczyłeś, to nie przestawaj. Ta strategia jest bardzo dobra w swoim dorosłym życiu, masterować swoje życie. Czyli zdobywać najlepsze umiejętności do tego, żeby żyć jak najlepiej. Hmm? Oto takie dwie frazy dla Ciebie na dzisiaj. Mam nadzieję, że skorzystasz. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć. Szakal out.